Jeszcze się rozgląda, ale sygnał do startu już się rozległ, o czym świadczy ten upływający czas. czterdzieści pięć sekund i to odliczanie idzie w dół. I Paweł Warszawski, Aristo A Z.
No i no, rozpoczął bardzo, bardzo dynamicznie. No, jeśli w takim tempie dokończy i nie popełni zbyt dużo błędów, to myślę, że będzie to bardzo szybki przejazd i będzie trudno go dogonić.
Tu trochę zwolni, żeby precyzyjnie na tę przeszkodę. Sam miał rzutkę.
Tak, no widać doświadczenie, tak? Wyciągnął wnioski z poprzedniego najazdu i mimo tego, że teraz jechał dużo szybciej, natomiast precyzja była dużo większa i błędu już nie było.
Teraz po zeskoku z rampy nie ma wąskiego frontu, więc troszeczkę jest łatwiej, ale dwie przeszkody parkurowe zostały i ostatnia przeszkoda i będzie przejazd bezbłędny, a ten czas, no no.
czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt dziewięć to czas do pobicia i e, no odważę się powiedzieć, że będzie to na pewno nie lada wyzwanie dla reszty zawodników, aby pojechać ten tor szybciej.
Tak, teraz wyzwanie, zejść poniżej pięćdziesięciu sekund.
Panie Marku, kto jak nie burza?
<laughs> No tak. Ale do tego jeszcze potrzeba tego, żeby móc jechać tak płynnie jak Paweł. Bo to była bardzo płynna jazda. Jeszcze oglądamy ostatni skok Pawła, a tymczasem już